Zarządzasz procesem reklamacji lub jesteś pracownikiem bezpośrednio odpowiedzialnym za obsługę zleceń reklamacyjnych? Szukasz sposobu na uporządkowanie całego procesu i poprawienie jakości obsługi klienta? A może po prostu czujesz, że sposób obsługi reklamacji w Twojej firmie owszem sprawdzał się pięć lat temu, ale teraz już czas na zmiany? Zachęcam Cię do obejrzenia tego vloga. Przedstawię sposób obsługi reklamacji z wykorzystaniem systemu informatycznego. Zaczynamy! Z czego składa się system do obsługi zleceń? Zacznijmy od tego, że system do obsługi reklamacji może składać się z panelu pracownika oraz opcjonalnie z panelu klienta. Zlecenia reklamacyjne możesz przyjmować przez pracowników, którzy odbierają takie zlecenie bezpośrednio, mailowo bądź telefonicznie lub poprzez panel klienta, dając możliwość klientom samodzielnej rejestracji reklamacji i ten sposób oczywiście polecam. Jak to może działać? Możesz umieścić link do systemu na swojej stronie internetowej, na przykład pod przyciskiem. Wtedy klient, wchodząc na Twoją stronę, zostanie poprzez link przekierowany do systemu, gdzie będzie mógł złożyć taką reklamację. Takie podejście się sprawdza i jest wystarczające, ale jeżeli Ci nie odpowiada, to oczywiście możesz na przykład przekazać link w każdy dowolny inny sposób, na przykład mailowo, lub w przypadku dedykowanego rozwiązania możemy utworzyć taki formularz, który będzie umieszczony na Twojej stronie bezpośrednio, bez konieczności przechodzenia klienta do kolejnego systemu. Jak wygląda przykładowy proces obsługi zlecenia reklamacyjnego? Nowoczesne systemy do obsługi reklamacji dbają o przejrzystość i sposób prezentacji. Bardzo ciekawym widokiem jest Kanban, który świetnie sprawdza się w procesach reklamacyjnych. To atrakcyjnie przedstawiony proces, wyraźnie podzielony na etapy. Zlecenie przechodzi z etapu na etap. Na widoku możemy zobaczyć wszystkie zlecenia lub możemy stworzyć tyle widoków, ilu jest pracowników, tak aby każdy widział wyłącznie swoje tematy, czyli wyłącznie zlecenia, za które jest odpowiedzialny. Jeśli wolisz wygląd tabelaryczny lub listę, oczywiście też jest taka możliwość. Zacznę jednak od pokazania procesu przy użyciu Kanbana. Załóżmy, że zlecenie reklamacyjne zostało dodane przez pracownika lub klienta i znajduje się już w systemie. Oczywiście formularz tworzenia zlecenia powinien być dostosowany do Waszych potrzeb. To znaczy, powinny znajdować się w nim pola, które rzeczywiście są Wam potrzebne do przetwarzania zlecenia reklamacyjnego, bez zbędnych pytań, które mogłyby taki widok zaprzątnąć. Tutaj możesz zobaczyć przykładowy formularz, gdy zlecenie rejestruje pracownik. Oczywiście z widoku klienta tych danych może być mniej lub mogą to być inne pola. Przejdźmy już do Kanbana. Uprawnione osoby do obsługi tego typu zlecenia widzą nowe zgłoszenie na liście. Jeśli korzystają ze wspólnej kolejki, osoba podejmująca zlecenie zmienia jego fazę, na przykład z nowego na rozpatrzone.
Wtedy innym pracownikom znika to zlecenie z listy reklamacji do podjęcia. Jeśli jako kierownik lub dyspozytor rozdzielasz zlecenia ręcznie, bo na przykład rozpatrzenie takiej reklamacji wymaga określonych kompetencji, możesz odwzorować oczywiście ten proces. Wtedy to Ty wybierasz, komu konkretne zlecenie pojawi się na liście. Następnie, podczas rozpatrywania takiego zlecenia pracownik musi zweryfikować kilka rzeczy, na przykład czy zlecenie jest kompletne, czyli czy zawiera wszystkie potrzebne informacje do jego przetworzenia, czy jest zasadne, czy na przykład wynika z wady produktu. Podjąć decyzję, czy zostanie rozpatrzone pozytywnie, czy odrzucone. Zdecydować na przykład o formie zwrotu środków. Tych pól może być znacznie więcej i mogą pojawiać się kolejne przy zmianie fazy. To uproszczona wersja na potrzeby prezentacji. Jeśli zlecenie zostało rozpatrzone pozytywnie, przechodzi do kolejnej fazy, na przykład w realizacji. I na tym etapie księgowość na przykład zwraca środki, wystawia korektę, produkt może być przekazany do producenta albo naprawiany. Wszystko zależy od Twojego procesu. Jeśli zlecenie jest niezasadne, zostaje odrzucone. Następnym etapem może być na przykład faza zakończono lub rozliczono, która powoduje archiwizację zlecenia. Lista zleceń i wyszukiwarka. Wspomniałam o liście zleceń wraz z rozbudowaną wyszukiwarką. Jeżeli chcesz znaleźć zlecenie aktualne lub historyczne, możesz skorzystać właśnie z wyszukiwarki. Pozwala ona dotrzeć do zleceń, szukając po polach, nazywamy to standardowych, czyli takich jak imię, nazwisko, lub po atrybutach, czyli polach, które zdecydowaliście się dodać do systemu. Możesz w szybki sposób wyświetlić zlecenia, które miały wspólną cechę reklamacji, w tym przypadku uszkodzenie w dostawie. Protokoły. Na podstawie uzupełnionych pól w karcie zlecenia system może utworzyć w tle protokół reklamacyjny, przyjęcia, odrzucenia lub inny, który możesz w dowolnym momencie pobrać lub wysłać do klienta. Może się też dziać to automatycznie, na przykład właśnie przy zmianie fazy zlecenia. Powiadomienia S M S lub e-mail. Przy każdej zmianie fazy zlecenia, czyli przejściu do kolejnego etapu, na przykład z rozpatrzenia na realizację, klient może otrzymać powiadomienie S M S lub e-mail z informacją o, na przykład o statusie. Szczegółów dowie się z wiadomości lub może podejrzeć je w panelu klienta, jeżeli takie konto posiada. Nie ma obowiązku zakładania konta przez klienta podczas zgłaszania reklamacji, bo często ten kontakt z klientem jest jednorazowy i po prostu nie ma takiej potrzeby.
Raportowanie. Na podstawie danych w systemie, na przykład oznaczenia powodu reklamacji w danym zleceniu, możesz skorzystać z raportów, które ułatwią analizę i pomogą zoptymalizować proces, na przykład zmniejszając właśnie liczbę reklamacji. Takie raporty mogą dotyczyć przyczyn reklamacji, czyli powodów, dlaczego klienci najczęściej reklamują produkty, reklamowanych produktów, czyli takiego rankingu, które produkty są najczęściej reklamowane, czasu obsługi zlecenia od momentu podjęcia zlecenia do zakończenia, ile średnio trwa przetwarzanie reklamacji i na przykład liczby reklamacji przetworzonych przez pracowników. Wymieniam tutaj przykładowe raporty, które przygotowujemy indywidualnie dla danej firmy. Panel klienta. Wrócę na chwilę do panelu klienta. Jak mówiłam wcześniej, klienci mogą rejestrować zlecenia zamiast Twoich pracowników. Informacje będą kompletne, bo możesz wymagać uzupełnienia konkretnych pól podczas rejestracji. Jeżeli klient korzysta z opcji logowania, ma swoje konto, może przejrzeć historyczne zlecenia lub sprawdzić na przykład status aktualnie zgłoszonych. Zdarza się w dedykowanych rozwiązaniach, że klient, zgłaszając reklamację, chce wskazać konkretny dokument zamówienia, a na nim konkretne pozycje, którego ta reklamacja ma dotyczyć. Możliwości rozszerzeń. Zbliżamy się już do końca, więc wspomnę jeszcze o możliwości rozwoju systemu do reklamacji, na przykład o system C R M. Jeżeli dostawca dostarcza oba rozwiązania, mogą one być przekazane Twojej firmie w jednym systemie. Wszystkie informacje znajdują się wtedy w jednym miejscu, powstaje taki centralny system zarządzania bazą klientów od momentu pierwszego kontaktu aż po obsługę posprzedażową, a na przykład uprawnione profile, takie jak handlowcy, są w stanie zweryfikować, na jakim etapie znajduje się reklamacja klienta. Jak szukać systemu do obsługi reklamacji? Na koniec, zamiast podsumowania, chciałabym Ci powiedzieć, na co warto zwrócić uwagę, wybierając system do obsługi reklamacji. Zacznę od tego, że każdy proces reklamacyjny będzie się różnił, dlatego szukając narzędzia, które ma pomóc Ci zorganizować Waszą pracę, skup się na znalezieniu rozwiązania możliwie najbardziej elastycznego. System powinien dać Ci możliwość bardzo dużej konfiguracji, czyli stworzenia lub odwzorowania procesu tak, jak uważasz, czyli na przykład stworzenia własnych etapów na Kanbanie, zbudowania karty zlecenia reklamacyjnego według własnych potrzeb, z własnymi polami, wybór nazwy i numeracji samego procesu, dostosowania panelu klienta i tego, co powinien widzieć klient, możliwości decydowania o tym, czy i w którym momencie klient powinien dostać na przykład powiadomienie. Szczególnie ważne jest to, że dobry program do obsługi reklamacji może umożliwić obsługę także innych typów procesów, w tym serwisu, napraw czy przeglądów. Oczywiście nie wymiesza tych wszystkich procesów, tylko dla każdego typu stworzy osobny widok, osobny kanban do jego obsługi. A karta każdego zlecenia o innym typie może posiadać zupełnie inne informacje. Dlaczego to ważne?
Zakup lub wynajem systemu to inwestycja Twojej firmy na lata. Wasze podejście do sposobu obsługi reklamacji będzie się zmieniało w czasie. To, co dzisiaj wydaje się istotne, za pięć lat może okazać się niepotrzebne i odwrotnie. Wraz z rozwojem firmy Twoje potrzeby w tym obszarze mogą rosnąć. Elastyczne rozwiązanie będzie dawało Wam możliwość dostosowania go do aktualnych potrzeb firmy. Bez dodatkowych kosztów, bo korzystając z instrukcji przygotowanych przez dostawcę, będziecie w stanie zrobić wiele rzeczy samodzielnie. Oprócz elastyczności ważna jest także skalowalność. Dlaczego? Nie wiesz, gdzie będziecie za pięć dziesięć lat. Dobrze, jeśli dostawca będzie w stanie zapewnić Wam możliwość przejścia na dedykowane rozwiązanie w odpowiednim dla Was momencie. W idealnym podejściu może to wyglądać tak. Zaczynacie od funkcjonalnego, ale prostego systemu, którego zaletą jest niska cena i szybkie wdrożenie. W momencie rozwoju lub zmiany procesu Wasze potrzeby zaczynają wykraczać poza dostępne możliwości. Dostawca umożliwia Wam wtedy przejście na rozwiązanie dedykowane, zapewniając, że rozwinie system o niezbędne dla Was możliwości. Jak na tym skorzystacie? Jeden dostawca oferujący oba podejścia to brak zmiany kosztu dostawcy oprogramowania, gdy biznes będzie wymagał tych zmian. Zachowanie ciągłości pracy systemu, rozbudowa często nie będzie wymagała bardzo długich przerw w dostępności. Utrzymacie wysoką jakość obsługi klienta i zachowacie historię zleceń. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek i chcesz dostać powiadomienie o następnym materiale, zasubskrybuj nasz kanał na YouTubie. Jeżeli pojawiły się jakieś pytania, zostaw nam komentarz. Na pewno odpowiemy. Do usłyszenia!